Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ghost, to jest to kolejny odcinek z mojej, no myślę, że fajnej serii, ale nie wiem, możecie mi powiedzieć, z gry Empire at War Forces of Corruption na modyfikacji Remake. Witam serdecznie, przepraszam was bardzo za takie niesamowicie duże odstępy czasu pomiędzy odcinkami. Na początek włączmy wszystkie rzeczy. Tak, jeszcze raz bardzo was przepraszam za to, że nie ukazują się odcinki. Bardzo przepraszam, że nie są one tak regularne, jakbym chciał, albo jak zapowiadałem wcześniej. I no jest to spowodowane moją bardzo napiętą sytuacją, jeżeli chodzi o grafik w pracy, ale tak jak mówię, staram się ogarnąć, staram się, żebyśmy cały czas mogli być w kontakcie, żeby te odcinki pokazywały się przynajmniej ten raz w tygodniu. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, który powinien się już pojawić w sobotę, nie jestem pewien, ale powinien się pojawić w sobotę. Jeżeli widzieliście ten odcinek, to powiedzcie mi, co o nim sądzicie, ponieważ w tamtym odcinku był użyty troszeczkę inny sposób edycji filmu. Zamiast normalnie edytować filmy w programie Sony Vegas, edytowałem go w Premiere Pro i nie wiem, jak to wyszło. Także jakbyście mogli dać mi znać, co sądzicie, czy coś poprawić, czy coś się pogorszyło, po prostu piszcie straight away, bardzo z wielką chęcią patrzę na te wszystkie komentarze, które umieszczacie pod filmami. No i bardzo się cieszę za każdym razem, jak jest jakakolwiek sytuacja na oczywiście porozmawianie z wami. Jak pamiętam, próbowaliśmy zaatakować Mandalore, chociaż też dawno nie grałem w tą grę, także musicie mi wybaczyć, nie pamiętam wszystkiego, co się działo ostatnio. Próbowaliśmy zaatakować Mandalore, ale straciliśmy dużą część naszej floty. Vader wciąż jest nieobecny. I mamy naszego Grand Moffa Tarkina. Tak jest. Mamy w Cato Neimoidia jakieś rzeczy na ziemi. Wybudujemy sobie zwykłe baraki, żeby tutaj jakiekolwiek to się nazywa, obrona była naziemna, dokładnie, tak jest. Thrawn, jak wygląda twoja flota? Twoja flota wygląda, no tak, tak powiem, tak ciekawie. Nie ma tam nic jakoś super niesamowicie specjalnego. Flota nad Byss. Tutaj Byss z wielką chęcią bym sobie jakoś jeszcze bardziej zupgrade'ował, ale do tego potrzebuję 14 tysięcy. O mój Boże, zapomniałem, jak dużo tutaj, jak to wszystko jest tutaj drogie w tej modyfikacji. Tak, Ord Mantell zajęliśmy, to pamiętam. Pamiętam, że Ord Mantell zostało zajęte. Ostatnim razem, jak tutaj walczyliśmy. Co daje ten boost? A Black Market Influence which provides inconsistent income. Aha, czyli to się będzie zmieniało. Przychód z tej planety będzie się zmieniał raz na jakiś czas. Dobrze.
Myrkr jest zajęte przez naszych rywali, przez Republikę, przez rebeliantów. Co ja chciałem? A tak, chciałem stworzyć na pewno większą flotę nad Coruscant, ale nie za bardzo mogę. Ty jesteś Mara Jade. Czym ty latasz? Z95 Headhunter, czyli no niestety nie, to nie jest coś, co bym chciał w tym momencie. No tak, czyli musimy poczekać jeden tydzień albo zaatakować Malaster. Może zaatakować Malaster byłoby dobrym pomysłem. Nad Fondorem cały czas się tworzy coś, tutaj też się coś tworzy. Potrzebuję...
Constructing unit.
Dobra, potrzebuję trzech probe droidów. Wyślę jeden na Malaster, żeby zobaczyć, co tutaj się znajduje. I na Bestin, ponieważ z tego co widzę Bestin też ma naziemne, ale informacja na planecie. Aha, nie ma żadnych informacji, spoczko, spoczko, pamiętajmy, mod jest w fazie alfa. Ale jeżeli dobrze pamiętam, to chyba tutaj jest nawet pokazane, że boosty daje. No nic, nie wiem, czy Bestin jest to zwykłym gazową planetą, ale z tego co widzę, to tak średnio by była gazową planetą. No nic, dobra. Na tą chwilę musimy niestety poczekać. Bespin jest jak najbardziej
Reporting.
gazowany.
Brigade standing by.
To jest takie dobre, dobre gazowanie. Jakkolwiek może być dobre gazowanie. Dobrze, czekamy jak na razie na przychód.
Construction complete.
Dobra, super, kończył się.
Construction complete.
Dobra, mamy już probę. Na Malaster poproszę ciebie.
Construction complete.
Następna próbka, tak jak mówiłem, na Bestin, żeby już sobie tutaj jakoś zwiększyć te szlaki handlowe. Z Black Santu Rebellion, Eriadu, nie wiem gdzie to jest dokładnie. A, Eriadu jest tutaj, dobra, czyli nasi przeciwnicy lecą sobie
Cruiser reporting.
lecą w kierunku Hoth. Ale widzę, że tu jest niesamowicie duża flota rebeliantów.
Construction complete.
Niesamowicie duża. Okej, mają dwa dreadnoty, to może być problematyczne. Dwa dreadnoty mogą być problematyczne. Mają Venatora, to też może przyprawić mi o ból głowy. Mają Quasara, czyli bardzo dużo myśliwców. W połączeniu z Venatorem to naprawdę jest bardzo duża ilość myśliwców. Freighter, ten GR-75 i samolot Hana, i okręt, statek Hana Solo dają im ogromne boosty do przychodu. Chociaż i tak to jest tylko 500, więc aż takich dużych boostów nie dostają z tej planety. Co by tutaj zrobić? No myślę, że z tą flotą, jaką ma Thrawn, no to powinniśmy dać sobie z tym radę, ale też nie jestem w 100% pewny, czy by nam się udało.
Mogę rozwinąć sobie 20 tysięcy na Space Station level 5. Mogę stworzyć Venatora tutaj, to super, ale Kuat myślę, że powinniśmy rozwinąć sobie jeszcze większy Kuat, ponieważ oni nie dość, że okręty tworzone nad Kuatem są szybsze, tworzą się szybciej, to jeszcze chyba to jest większe prawdopodobieństwo, że nad Kuatem dostaniemy jakieś lepsze okręty niż zwykłe te właśnie te prekursory.
Building under construction.
One się nazywają prekursory, dobrze? Tak, Prekursor Class Star Destroyer. To tak, to przyślemy do Trona
Construction complete.
Navigating to coordinates.
jeszcze jakieś wsparcie. Dobrze, nad Bestin jest dosyć, no nieduża, bo też dwa tylko dreadnoughty i trzy aklamatory. To nie jest aż tak źle. Ten Mandalore mnie bardzo, bardzo martwi. Dobra, to myślę, że jako że oni nie mają tutaj zbyt dużej ilości jakichś niesamowitych okrętów, spróbujemy zaatakować.
Construction complete. Of course.
Dobra, tutaj wciąż są te jakieś dziwne jarwary klasy
Tactical battle imminent.
i ten jeden taki dziwny Kandoshi class Star Destroyer, czy tam Destroyer, Dreadnought, nie wiem. W każdym razie do pokonania tego będziemy potrzebowali większej zdecydowanie floty niż tutaj się znajduje, o wiele większej. Ponieważ na tą chwilę, no niestety Piet ma mniejszy okręt, to nie jest Star Destroyer, ponieważ Star Destroyerów jeszcze nie posiadamy. Imperial Tech Level do czwartego. I co mi to daje? Imperial Class Star Destroyer, Interdictor Cruisery. Dobra, zbieramy teraz, jak skończy się ten tick, od razu biorę technologię tutaj research na Coruscant, ponieważ chyba w poprzedniej mieliśmy na Byss. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to mogło być indziej. Może nad Alderanem? Nie, nad Alderanem oczywiście, że nie. No nie wiem, chyba braliśmy to wszystko nad Coruscant, także nad Coruscant dalej będziemy tutaj tam robić nasze researche, ale na tą chwilę lecimy, atakujemy tą flotę rebeliantów. Najbardziej będę chciał zniszczyć jak najszybciej przede wszystkim Venatora, ponieważ Venator jest tutaj największym problemem, jaki w tym momencie możemy mieć.
Tartan Cruiser reporting.
Dobra.
Location confirmed.
Poleć jak najszybciej tutaj. Pokazuje to, że możemy strzelać Hypervelocity Gunem, ale no tak nie za bardzo, ponieważ nie mamy naszej planety. Znaczy planeta ta nie jest pod naszym panowaniem, że się tak wyrażę. Ogólnie mod jest cały czas
Awaiting command.
Podczas, jak to się nazywa? Mod jest cały czas update'owany, tylko że to są bardziej update'y takie dla gościa, który sam to tworzy, aniżeli update'y, które rzeczywiście można już pobrać z Steama czy z ModDB.
Advancing. Confirmed.
Tak chyba się ta strona nazywa. Także jeżeli o to chodzi, no to niestety będziemy musieli jeszcze troszeczkę poczekać nad jakąś nowszą wersją,
Location confirmed. Awaiting your command. Cannons armed.
nowszą wersją modyfikacji.
Cruiser here. Forward. Full speed.
Tutaj dostaję jakieś wiadomości na telefonie.
Moving.
No nic.
Frequency open.
Dobra, lećcie tutaj jakoś się rozwińcie, ponieważ potrzebuję znaleźć wroga.
Roger that. Right away.
Dobra, ty poleć sobie tutaj bardziej, ty poleć sobie tutaj bardziej.
Moving out. Form up. Heading out.
Nie mogę się już jeszcze dalej oddalić. Dalej oddalić, tak, tak.
Fall out. Awaiting orders. Let's move out.
No, dawaj. Ruchy, ruchy. Jak na razie tutaj nie łapiemy nikogo na naszych radarach, także nie jest aż tak tragicznie, jeżeli chodzi o jakieś zaskoczenie, atak.
Copy. Let's go. I copy. Keep going.
Myślę, że wrzucę sobie tutaj tak dla bezpieczeństwa.
Enemy forces ahead.
Dokładnie.
Reporting.
Wiedziałem, że oni będą gdzieś tędy lecieć.
Yes, sir. This way.
Okej, i od razu immediately straciłem ten okręt.
Flank speed.
No fajnie.
Coming about.
Dobra.
Destination confirmed.
Dobra.
I see.
Od razu wrzucamy siebie tutaj.
Cruiser reporting.
No tak, i proszę mi wszyscy skupić się na nim.
Gunship reporting. Direct fire at their laser cannons. Navigating to coordinates. Batteries online. Weapons ready.
Dobra, ty strzelaj tutaj.
Fire for maximum effect. Yes, sir.
Dobra, skupcie się na razie na nim. Dobra, to już możemy zamknąć. Czy te dwa mniejsze statki, które tutaj były, już chyba zniknęły?
Yes, Commander.
O, nie, jeszcze są.
Over there.
Dobrze, super.
Attacking.
Wyśmienicie. Dobra, ale będziemy potrzebowali jednak
TIE squadron here. Course set.
jakichś lepszych tutaj
At your command. Target those lasers.
lepszych statków przeciw myśliwcom.
Ready for battle. I've got one on me.
Jeden tylko.
Reporting in. Flank speed. Coming about.
Attack formation.
Ready for duty.
Dobra, strzelaj, strzelaj. Ten dreadnought nie wytrzyma.
Direct all fire on the shield generator.
Go after the stragglers.
Thrawn reporting.
Regroup for another attack. TIEs reporting in.
Dobra, Gladiator, strzelaj. Okej, jak na razie bezproblemowo tutaj sobie z nimi radzimy. Ten Venator uciekł gdzieś tam. No dobra, już widzę, jest tutaj, ale on już prawie nie żyje, także
Form up.
specjalnego problemu z nim raczej nie będzie.
Awaiting orders. Direct fire at their laser cannons.
Dobra, wszyscy skupić się na nim.
Launching attack. Target those lasers.
Tak samo ty. Skup się tutaj na nim, może nawet mocniej odpalić swoje działa.
Target at maximum firepower.
Szybko zniszczcie to pięknie.
Copy. Attack position.
Orders, sir.
Admiral Thrawn reporting.
Dobra. Wy wszyscy tam szukajcie tych myśliwców, zniszczcie je jak najbardziej, tylko możecie.
Holding fire for maximum effect.
Dobra, parę myśliwców chyba tylko uciekło, raczej udało nam się zniszczyć wszystko, co tutaj się znajdowało. No tak, straciliśmy CLC2 i KDB 1 class, no nic. Bywa i tak, że coś się takiego stanie, ale przynajmniej mamy zablokowane Malastare. Flota z Eriadu może nas zaraz tutaj zaskoczyć, także jak najszybciej powinniśmy już coś tutaj zabierać. Dobra, walniemy więcej szturmowców.
Recruiting troops.
Tutaj mamy troszeczkę większe ilości
Vehicle in production. Construction complete.
wojska. Dobra, proszę mi zabrać to tutaj. I w sumie ty też możesz się przelecieć tutaj na Tajferę.
Construction complete.
Okej, wychodzi na to, że nie możesz.
Order acknowledged.
Dobra, tutaj już coś mamy stworzone, dlatego stworzymy sobie drugi...
Construction complete. Beginning construction.
Chociaż nie.
Building cancelled.
Co mamy na ziemi? Co mamy na ziemi? Co mamy na ziemi? Na ziemi mamy jakieś zabezpieczenia, także nie jest źle. Jeżeli o to chodzi, jest ok. Co najważniejsze, musimy nad Coruscant następny poziom technologiczny.
Tech upgrade in process.
Dobra, podleć w górę.
Transmission received.
Reporting.
Heading out.
Dobra. I spróbujemy zająć Malastare z tymi siłami, jakie w tym momencie mamy.
Invasion commencing.
Dobra, zrobimy auto-resolve. Pięknie, udało nam się podbić wszystko
Conquered.
Ready to go.
od razu, bezproblemowo. Bardzo fajnie.
Building started.
Oczywiście jakieś szybkie zabezpieczenia, czyli jakaś stacja kosmiczna.
Reporting.
I Malastare plus 500 do dochodu. Cudownie.
Nad Korulagiem mamy bitwę. Wychodzi na to, że to jest bitwa dosyć długa, dosyć duża. Cztery Nebulony B, jedna korweta, czy tam Blockade Runner, jak to mówią po angielsku, i Quasar, dwa Quasary. Jest to który? To jest level drugi stacji kosmicznej plus Gas Trading Depot. No cóż, to nam dużo chyba raczej nie pomoże, ale może level drugi stacji kosmicznej będzie jakoś lepszy tutaj do ogarnięcia. Bardziej nam pomoże. Bardzo podoba mi się właśnie to, że jest taka nowa stacja kosmiczna.
Ready for command, sir. Bomber squadron reporting. Ready for orders. Bombers at the ready.
We've located the enemy.
Dobra. Tutaj mamy nasz Gas Depot. No jak mówiłem, to nam dużo nie pomoże.
Ready to receive orders. Go after them!
O, co się stało?
Awaiting command.
I've got him.
Fire for maximum effect.
Instructions, sir.
No, dostaliśmy w ogóle jakąś właśnie wsparcie.
Enemies in range.
Tylko nie wiem dlaczego.
Concentrating firepower.
Kompletnie nie byłem przygotowany
Tartan cruiser reporting.
na to, że możemy coś takiego dostać. Naprawdę, zapomniałem.
Enemies in range.
Reporting. Gladiator moving to engage.
No dawaj, gladiatorze, zniszcz go!
I've got one on me.
Ready for action.
Nie mogę nic tutaj zresearchować, także
Reporting.
nie wiem.
Our shield generator's been hit.
O nie, niedobrze. Dobra, jest cudownie, jeden już umarł.
Awaiting command. Awaiting your command.
Ready for action.
Dobra, strzelaj w niego.
Coordinates received. We're on our way.
Dobra, mamy tutaj jaki...
Comlink active. Engines activated.
A nie, to wy tutaj wylećcie w tą stronę.
Receiving orders. Bomber active.
Nie chcę was stracić do tego. To jest typowo przeciw myśliwcom.
Cannons armed.
Sir,
Ready for action, sir. Enemy forces targeted.
Dobra, ale spróbuję zniszczyć tego Quasara, co jest tutaj.
Firepower.
Intercepting.
No cóż, niestety straciliśmy to, ponieważ kompletnie byłem zaskoczony naszymi posiłkami, jakie tutaj się znajdują.
Cruiser here. Frequency open. Location confirmed.
Dobra, szybko lećcie tam.
Concentrating firepower.
Laser cannons disabled.
I skoncentrujcie swój atak na nich może.
Closing on target. Sir, I've detected. Regroup.
Dobra, potrzebujemy tutaj zniszczyć ich jak największą ilość, czyli jeżeli zniszczymy więcej myśliwców, no to nawet lepiej dla nas.
Initiating attack. Move to attack.
Okej, nic tutaj chyba nie przeżyło poza myśliwcami.
Transmit orders.
To myśliwce podlećcie sobie tutaj do naszej stacji kosmicznej.
At once, sir.
Dobra.
Roger that.
Wszystkie tamte jednostki, które teraz wróg ma.
Form up. Awaiting orders.
Wy jesteście jako dwójeczka.
Copy. TIE Squadron standing by.
Wy jesteście jako jedyneczka.
Ready for battle. Ready for orders, sir.
Dobra, wy będziecie razem z jedynką.
Ready to commence. Setting course.
I wy wszyscy tutaj.
TIE Scout en route.
Dobra. Wszystkie jednostki, jakie ma przeciwnik w tym momencie, są już nadszarpnięte, także jest ok.
Station ready.
Także to jest bardzo fajnie. Tak, wszystkie jednostki są nadszarpnięte, także to jest bardzo przyjemnie.
Roger that. Comlink.
Dobra, no niestety tracimy myśliwce. Ale za to nasza stacja kosmiczna trzyma się bardzo dobrze, mamy bardzo dużo turbolaserów.
Orbital command available.
Tak, pod C możemy włączyć taką cinematic kamerę. Mamy dużo turbolaserów, ojejku, nie mogę nic powiedzieć. Turbolaserów, dobra, jedyneczka, nie, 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 wylecicie tutaj. Dobra, i dwójka, wy od razu staracie się zniszczyć tego Nebulon B.
Space station damaged.
Space Station is not damaged.
At your command. Primary target acquired.
Dobra, skup się. No tak, mały bug spowodowany tym, że Nebulon B po prostu w miejscu się zakręcił. Dobra, czy coś tu jeszcze mamy? Nie widzę, a przynajmniej nie wydaje mi się, żebym widział. Dobra, cały czas lecą ten Nebulon B tutaj w naszym kierunku, dlatego troszeczkę sobie teraz to przyspieszymy. Dobra. O, kolejny ten. Kolejny raz wylatuje nasz stary znajomy. A tylko nasze bombowce postarają się przynajmniej zaatakować ten Blockade Runner. Dobra. Troszeczkę rakiet poszło.
No ale niestety on jest za szybki, nasze bombowce. Grupa pierwsza, wracacie, wracacie, ponieważ chcę ich tutaj wciągnąć do naszej stacji kosmicznej. Dobra, dwójka, możecie już lecieć tutaj w ich kierunku. Dobra, rakiety lecą.
Space station damaged.
I pięknie. Kolejny Nebulon B zniszczony.
Receiving message.
Dobra, stacja kosmiczna się tutaj broni. Jedyneczka, zniszczcie ten freighter, tą fregatę.
Nowhere to run. Falling out of formation.
Dawaj, kolejne bomby. Jakim cudem wy odzyskujecie życie? Jakim cudem to odzyskujesz życie? Przecież nie możesz odzyskiwać życia. To co to ma być w ogóle? Halo.
Decoding transmission.
Dobra. Dwójka, lecisz za następnym.
Form up.
Sir,
For the Empire.
Dawaj. A nasza stacja kosmiczna zajmie się tymi statkami Hamasolo.
Commencing attack run.
Pięknie, cudownie.
I copy.
Awaiting orders.
Dobra, wy wszyscy jesteście nową jedynką, a ty skup się na nim.
Ready for action. Locked on.
Dawaj, rozwalcie to. Szybko.
Our space station is under attack.
Zniszcz!
I'm losing.
Stacja kosmiczna, zniszcz to!
I copy. Changing course.
Nie mam zielonego pojęcia, co naszym TIE Fighterom tak długo zajmuje zniszczenie jakiegoś zwykłego, zmodyfikowanego freightora.
Reporting.
O nie, nie, nie. Zniszczcie tego. Jak najszybciej zniszczcie Quasara. Szybko, szybko. Szybko zniszczcie Quasara. Mamy 5 sekund. 4, 3, 2, 1 sekundę. No niestety udało im się uciec. Ale mamy pierwsze zwycięstwo nad Korulagiem. Udało nam się zniszczyć prawie wszystkie te freightery, jednego Quasara i 4 Nebulony B. Także jest to jakaś już tutaj wygrana z naszej strony. Kolejny wskoczył nam kolejny tik pieniędzy. Dlatego gdzie by tutaj zrobić? No w Korulagu aż tak bardzo nie potrzebuję na tą chwilę, chyba że przyślą więcej jednostek. Niedobrze. Dobra, zrobimy tak, że nad Kuatem będziemy tworzyć. No Kuat tworzy troszeczkę szybciej te jednostki. I potrzebuję troszeczkę więcej. Dobra, Vader wrócił. To Vader wrócił, to jest dobrze, to dobrze. Będziemy mogli zaatakować Mandalore, ewentualnie zająć się Bestine. Thrawn jakoś utrzymuje się na Malasterze.
Building under Construction.
Dobra, stworzymy sobie baraki tutaj. No, Alastair, czy ty masz jakieś bonusy? Nie ma żadnych bonusów. Dlatego stworzymy sobie nawet podwójne baraki, żebyśmy mieli jeszcze więcej tej piechoty.
Constructing. Building under construction.
Bez spin potrzebujemy dosyć dużą tutaj stację kosmiczną, żeby jeszcze bardziej zabezpieczyć nasze rafinerie, które już tworzą nam 3100 kredytów, to jest dosyć duży przychód. Dobra. Dobra, nad Kuatem stworzymy sobie jedną wiktorię, no bo niestety nic więcej nas nie stać.
Unit in production.
I zauważyłem, że te są bardzo dobre przeciwko myśliwcom.
Constructing unit.
One mają o wiele szybszy rate of fire, czyli strzelają o wiele, wiele szybciej. I wyślemy ich może na Manaan.
Unit in production.
Zobaczymy, co jest nad Manaan. Jeżeli uda mi się zablokować w tym momencie Manaan, no to rebelianci nie będą mieli aż tak dużej możliwości zaatakowania nas. Na tą chwilę mają Eriadu. Nie wiem, czy mają Naboo. Wiem, że mają Falin. Znaczy, jeżeli chodzi o Christowców, Geonosów i Socorro, no to tutaj jeszcze moi zwiadowcy mówią mi, że nie mają przejętych tych planet, także powinniśmy być zabezpieczeni jako tako, jeżeli chodzi jeszcze o pełną wojnę z rebeliantami. Ale na pewno wygrana bitwa nad Corulagiem przekona ich, żeby nie zadzierali za bardzo z Imperium, przynajmniej nie w tym momencie. I cały czas Jedha i Scarif, no to oczywiście. No i oczywiście w Scarif trzeba zająć te dwie planety, ponieważ to jest wciąż 675 dodatkowego przychodu, no i jakieś tam bonusiki, większa możliwość stworzenia jednostek, takie tam. Ale to było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, subskrybować i napisać komentarz, co sądzicie o tej serii i jak wam się podobał. Pamiętajcie, żeby napisać, jak wam się podobał poprzedni edit. No i doradzajcie mi, czy seria wam się cały czas podoba, czy mój komentarz jej nie jest za bardzo, za bardzo wyłączony czasami i jakie są wasze odczucia, no proszę was. Także no cóż, to by było na tyle, trzymajcie się, do następnych odcinków, cześć.